Witam wszystkim, ja jestem Seba, dzisiaj gramy w Minecraft, mapy i tyle. Nie przychodzi ma... Co to za mapa? Hej. Ja myślałam, że to jest normalna mapa. Co, na kreatywnym grać? Na pewno miałem nie grać na kreatywnym. Czekajcie, robię cięcie jakoś, ja będę na przetrwaniu. Dobra, już mam przetrwanie. Nie wiem, czemu miałem kreatywny włączony, ale już nie mam. Może mi tu piasek rzucić. O, super. Lecimy. Co ja mam tu zrobić niby? A mam to rozwalić, tak? Spoko. No nie. To jest parkour. A, to jest słaby trochę parkour. Co to jest? No wezmę, niech wam będzie. Checkpoint. Mamy checkpoint. Checkpoint. Point. Checkpoint, mamy checkpoint. Okej. Bym kucnął w sumie i bym na luzie przeszedł, tylko tam nie będę mógł kucać. Mogę skoczyć? Nie, nie mogę spaść. Okej, idziemy. Mam nadzieję, że nie spadnę. O nie, ja się boję, że spadnę. Chyba shift, nie shift, tylko kucanie. Jesteśmy! Uhuhu. Byle co mam rzucać. Okej, mam tu. Co za zło, za co? No please, ratunku. O. Nie gadaj, co się stało. Ech. Dobra, już bez kucania. Bez kucania powiedział. Może ja to przejdę normalnie. Ja nie wiem, czy dalej przejdę. Idziemy.
Okej, <laughs> jesteśmy po drugiej stronie już. Przeszłem dalej. To jest level czwarty. Lecimy na level czwarty. Co mam biegnąć po prostu? Nie, nie mam biegać, a co tam jest? Nie. Aha, to koniec. Tu widzimy się na kolejnej mapie. Co ja będę? Ile ten odcinek trwa? 3 minuty. Kolejną mapę, widzimy się po cięciu. Fajne. Co to? Co mam tu zrobić? Bo dźwignię jakieś są. Dobra, okej, mam dużo półpłytek i jedno dźwignię. Co mam zrobić? No spoko. Może coś źle zrobiłem chyba. Aha. I co ja mam zrobić niby tu? Może mam to wziąć. Ej, oddawajcie mi to. Nie. Muszę to zniszczyć, bo nic nie zrobię w takim razie. Ja gdzieś to źle położyłem. Gdzie ja mam to położyć? Chyba tutaj. Widzicie? Widzicie, jak myślę? Co to jest? Find the button, bo ja już nie wiem. Tam mapa chociaż była napisana w tamtej mapie, co gdzie jest. Ale ja nie wiem, co to jest. Find the button, tak? Czy labirynt? Idziemy dalej. Jakieś kości. Lecimy dalej. Co to jest?
Find key. Find the key. Find. Find. Kurde, trudno się po drabince chodzić na telefonie. Dobra, idziemy. I co ja tu mam zrobić? Aha, ale ja mogę po płytki kłaść chyba. Nie używaj tego. Okej. Pewno coś tu jest. Czemu ja to robię, no? Co to jest? Czy to tak powinno być? Bo ja nie wiem. W takim razie to mogę sobie wlać wodę i polecieć tam, tak? Okej, zobaczymy co tam. Kurde jest. Kurde! To jest zło po prostu. Tego się nie, tego ja inny sposobu używam innego. Czemu ja w ogóle używam tego czegoś, jak mi zakazali tego używać? Łamię zasady. Jesteśmy dalej niż myślałem. Jesteśmy i tu jest portal. I to jakaś drabinka. Drabinka. Myślałeś, że drabinki nie zauważę? To jest! Ja rozumiem tej mapy w ogóle. To ja mogę rozwalać miecze jakieś. Spodem. Nie, nie rozumiem tej mapy po prostu. Więc inną mapę wezmę. Ile te mapy? Już 6 minut trwa odcinek. Dobra, bierzemy. Portal bierzemy. Tam coś było. A to są drzwi. Aha. Dobra, jedziemy. No, bardzo śmieszne. Mhm. Śmieszne po prostu, że... A, uciekł. Tam coś jest. Nie, nie ma. Ale śmieszne. Jak to śmieszne, no. I co, będę musiał skakać tutaj teraz? Dobrze, że mam wodę. Bo bym zwariował tutaj. Mogę tutaj chodzić w ogóle potem? Bez sensu ta mapa jest. Czyli teraz będę musiał... Tak, wow, aha, super, mega. Aha. Jestem bez mózgu. Idziemy dalej, co to jest? Nie wiem, co to jest kontrol. Mhm.
Okej, zrobiłem wszystko. Teraz to trzeba nacisnąć. Coś tu będzie na 100%. O, weszłem tu. Ciekawe, że to koniec. Dziękuję za te płatki po prostu, nie? Stąd uf. Więc. O, szybko się to coś niszczy. Aha, i to koniec. Dobra, elo. Koniec odcinka. Elo, zostawcie łapkę w górę. Ja napiszę pod komentarzem, oglądałem do końca, zostawię serduszko.